Ahoj! Zapewne domyślacie się, co to może oznaczać. Nie, to nie jest brzydkie słowo, źle powiedziane, żeby nie było cenzury. Nie, nie, nie. Czeskie powitanie, jedziemy zobaczyć skalne miasto. To bardzo ładna, fajna atrakcja, więc zobaczymy i pokażemy Wam, czy na pewno warto. Na pewno warto, bo ja tam już kiedyś byłam, więc wiem, że warto. Ale Adam nie był, więc zobaczymy, jaki będzie miał zachwyt na twarzy, gdy będzie się przechadzał skalnym miasteczkiem. Także ruszamy.
Dojechaliśmy.
Dojechaliśmy. Jesteśmy przed skalnym miastem w Czechach. Pogoda jest... O Jezu. Pogoda jest przepiękna, tylko trochę wieje, więc chyba zaraz będę plątać się, bo nic nie będę widzieć przez te włosy. Parking płatny pod skalnym miastem.
Można płacić złotówkę.
Nie można płacić kartą. 100 koron, 8, 20 zł. Tak, jesteśmy w skalnym mieście. 120 koron czeskich kosztuje bilet normalny. Można płacić kartą, więc jest o tyle fajnie. W złotówkach też przyjmują pieniążki, więc nie ma to żadnego problemu. Toalety przed wejściem eleganckie, czyściuteńkie, powiem, jestem w szoku, naprawdę. No i idziemy. Około 2,5 godziny zajmuje obejście całości.
Zapraszamy na zwiedzanie.
Zapraszamy na zwiedzanie.
'Cause those hazard lights can't stop me. I just hold on for dear life. Yeah, I can't give up this feeling that I get when looking down from this.
Proszę Państwa, trochę ciekawostek. Po lewej skały, po prawej również skały.
When I'm with you, when I'm with you, I'm with you, that I get when looking down from this high.
Ta forma skalna nazywa się dzbanem ze względu na okno na wierzchu, które tworzy swego rodzaju rączkę jakby do dzbanka. Za nami formacja skalna nazwana organami. Zobaczę, czy mam je w skrypcie. Nie, nie mam ich w skrypcie. Także pozostaje jedynie zobaczyć, że faktycznie wyglądają niczym klawisze na organach. Albo te rozsuwane w organach typu akordeon.
Harmoszka.
Teraz jest pytanie, o jakie organy chodzi?
Idziemy. Może coś będzie. Trzy brzydkie mordki.
Jakie może twoja? Moje jest ładne. Skalne miasto jest śliczne. Tutaj ten korytarz taki, który przeszliśmy, jest troszeczkę chłodniejszy, ponieważ tam jest ciągle cień, wilgoć dość wysoka.
Bardzo urokliwe. To się strasznie, bo bateria się rozładuje zaraz.
<laughs> Także zobaczymy, ile zdążymy powiedzieć.
Dum, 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 dum.
Przerwa na energię.
Batoniki z Biedronki. Najlepsze.
Przerwa. Biedra to jest jakość, także masa cukru, masa tłuszczu, będziemy mieć siłę do zwiedzania całego miasta.
No w końcu przed nami to 800 schodków, więc trzeba zjeść batonik.
O, ojej. Aż mnie nogi rozbolała samą myśl.
Jaki wodospad. Przeogromny. No niekoniecznie. Jak wielki wodospad.
Wyszedł szaliczek, bo zimno się zaczyna robić. Wodospad jest wow. No, większy od tamtego, to na pewno.
Dzień dobry.
Dobry.
Aha. Czy łódeczki pływają?
Ano,
To dwa bileciki. A kartą można płacić?
nie można.
A w złotówkach?
Taky ne.
Też nie.
A.
No to kiepsko. Do widzenia. No niestety.
Trzeba było skorzystać z kantoru tam przed wejściem.
No niestety kartą tu nie zapłacicie, w złotówkach tu nie zapłacicie, więc jak nie macie koron, to łódką nie popłyniecie. Tak jak my teraz. Smuteczek.
Kleimy inny filmik
<laughs>
'Cause those hazard lights can't stop me. I'll just hold on for dear life. Yeah, I can't give up this feeling that I get when looking down from the sky. When I'm with you, when I'm with you, I'm with you. Yeah, I can't give up this feeling.
Fascynuje mnie ornitologia.
Tak?
Mhm.
Od kiedy?
Od 3 zim wstecz. Jak za oknem u siebie w pracy z koleżanką zaczęłyśmy wywieszać kuleczki z jedzeniem i zaczęły przylatywać ptaszki. Pierwszy raz zobaczyłam kowalika, rudzika, dzięcioł przylatywał, siedział, jak to się mówi, w odległości tam 30 centymetrów. Zdjęć natrzaskałyśmy wtedy od groma po prostu.
Jak zdenerwować kogokolwiek tutaj? No idź.
Nie, nie mogę. Będę tak stać.
Dodatkowa atrakcja. Darmowa. A ty nie doceniasz.
Zatrzęsienie atrakcji.
Żółw. Tutaj. Pomijając fragmenty terenowe ze schodami, o, tu można się nawet troszeczkę zmęczyć, ale sam park, tak, bo to jest park krajobrazowy, czy co to jest?
Tak. Mhm.
Sam park krajobrazowy naprawdę ładny. Uuu, tu się przechodzi.
50 centymetrów szerokości.
Uuu, fajne.
Czy mam wrażenie, że to się zwęża? Dobrze, że tylko jeden batonik był.
'Cause those hazard lights can't stop me. I just hold on for dear life. Yeah, I can't give up this feeling that I get when looking down from this high.
Dotarliśmy na punkt widokowy.
No ślicznie się prezentuje, bardzo ładnie.
Haha! I się teraz dziwicie. Przecież nie mieli pieniędzy. Co oni robią na łódce? Jak się z cielakiem, to się płaci, się robi ekstra kilometry. Ale natrzaskaliśmy 5 kilometrów, wróciliśmy do punktu wyjścia, wyszliśmy do kantoru, wymieniliśmy pieniądze i zasuwamy jeszcze raz, bo jak cielęta jakieś po prostu nie pomyśleliśmy, że przy żółtym szlaku przy jeziorku łódeczki płatne tylko i wyłącznie w koronach. No więc, no cóż, nóżki nam w dupki wejdą, ale jeziorko zaliczymy.
Rejs łódką. Podejście numer 2.
Dzień dobry znowu.
100 korun. Teraz. A na górę je to 150, 150 schodů na górę a 70 zas dolů.
I tutaj na Okej.
Okej.
Hurra!
A tam loďky už.
Nie wiem, do widzenia, dziękujemy.
Do widzenia.
Oj. O Boże, moment. Czuję, jak mi się nogi trzęsą. Chwila na oddechu. Żeby nie było, że tylko ja. Adam też sapie.
Ale mniej.
Jagody jak pomeranče. Tylko jak
Jak podoba się?
I przypomniałam sobie, że płynęłam jeziorkiem. Jak zobaczyłam tego. Liskę pijak. To sobie od razu przypomniałam.
'Cause those hands
No i latarnia morska. No i świeci czerwono. To jest problem, to może przyjdzie tsunami. To już to tak nějak je. Oj, ratunku. Zatoniemy wszyscy. Mayday, mayday. O.
lights can't stop me. I'll just hold on for dear life. Yeah, I can't give up this feeling that I get when looking down from the sky.
<coughs>
Zrobiliśmy to dla was, żebyście wy nie musieli.
Tak. <laughs> Dokładnie. Vloger się poświęca.
Lepiej wydać te 10 zł na czeskie piwo.
Tak, zdecydowanie. Chyba że jesteście z dziećmi, bo dzieci mogą mieć frajdę.
Tak, dla dzieci może być dobra atrakcja.
Śmieszne jakieś tam zabawki rozłożone z komentarzami, więc dzieciaki będą miały może frajdę, ale jeżeli jesteście sami i jesteście osobami pełnoletnimi, to zdecydowanie polecamy raczej kupić wam piwo. Będziecie mieć podobną frajdę <laughs> niż na tej łódeczce. Tak prawdę powiedziawszy.
Asia powolutku, z gracją.
Dokładnie.
Też się wywrócisz na tym filmiku, czy nie?
Nie. Nie dam ci więcej tej satysfakcji.
Ostatnio też tak mówiłaś, jak się skończyło.
Nie dam ci tej satysfakcji. Zdążyłam powiedzieć. No już wyszliśmy z skalnego miasta. Zrobiliśmy tak, zrobiliśmy 7,7 kilometra.
Skalne miasto zaliczone. Ja też tu byłem.
Także po prostu wydawało mi się, że będzie to więcej, ale to może dlatego jest taki efekt, bo tam jednak jest dużo tych schodów, tak? Góra, dół, góra, dół, trochę tymi schodami się chodzi, to jest męczące. Aczkolwiek jest to taka trasa, że spokojnie każdy da radę wolniej bądź szybciej, w zależności od możliwości, ale każdy sobie może tu przyjść pospacerować. A naprawdę warto, bo jest bardzo ładnie. Prawda, Adasiu?
Bardzo ładnie.
Jeszcze raz, skalne miasto tak, rejs statkiem dla dorosłych nie. Z dziećmi tak, dorośli nie.
<laughs> Dokładnie. To trzeba zapamiętać.